Fuck tomorrow, live your life. We get sober when we fucking die.
Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się Diabeuu i zapraszam was do oglądania kolejnego odcinka z The Culling. Jest ze mną Plaga.
Siema.
I gramy.
Kurde.
I w ogóle...
Mnie to jeszcze emocje nie opuściły po ostatnim, nie?
Dokładnie. I mamy ten... Ja sobie zrobiłem innego builda teraz troszeczkę. Będę próbował rzucać dzidami i będę szybciej biegał z dzidą. Mam 100% więcej damage'u z rzuconej dzidy.
No.
I szybciej biegam z dzidą.
Brzmi ciekawie. Ciekawe jak to słyszę.
O, już jakiś typo mam! Kurwa, uciekam od niego, nie biję się z nim.
Co ty gadasz już?
Ty jesteś bardziej bliżej środka, stary. Nie wiem, jak gościa minąć, bo nie chcę się z nim napierdalać teraz.
Mam patyka. <laughs>
Gość jest w środku, no chuj, najwyżej go zabiję, nie?
Ale jestem 300 metrów od ciebie.
To chodź, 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 bo jestem w budynku tutaj. Gościu nie wszedł do budynku w ogóle.
A?
Chodź, trzymamy się razem od początku, wyjebane.
Dobra. Ale tylko mamy arenę, kurde, pomiędzy sobą.
<gasps> Krobar, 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 fajnie, na początek.
No. Jak go zdzielisz tym crowbarem, to będziesz bogiem.
Coś tu jest, jakaś zielona skrzynka tu jest. Coś mi migło.
To ja też mam budynek, więc ja sobie wejdę do niego.
Gdzieś tu jest zielona skrzynka, bo coś mi migło.
Ale szkoda nie skorzystać.
Jest, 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 jest.
Oho, Muscleman.
<gasps> Łuk! Kompozytowy.
Co ty gadasz?
No.
O kurde.
Typu wiem, że będziesz chciał wejść po prostu.
Mam dwa Musclemany.
Ty masz coś na łuk, jakieś perki czy coś?
Nie.
Alarm garn i plecak.
O chłopie, plecak to wypas. Alarm gun też się przyda. O, też mam plecak.
Nice.
Fart, człowieku.
Stary, ja już mam full builda praktycznie, nie?
Haha. Ja tylko broni mi brakuje jakiejś fajnej, nie?
No mi jakiegoś leczenia.
Nie bandaż, ale wywaliłem go na razie. Ale spoko, mam medkita.
Jest zielony, zielony crate. Ty, jest czerwony crate.
Czerwony, no, do wysadzenia.
Do wysadzenia też i zaraz gdzieś muszę barela znaleźć.
Ten granacik zrobił. <gasps> Łuk kompozytowy.
Masz? To mamy dwa.
Ło, no. Człowieku, to teraz się spotkajmy szybciutko.
Dobra, dobra, to chodź do mnie, bo ja chcę tu tą skrzynkę otworzyć jakoś.
200 metrów. Dobra.
Widziałeś gdzieś jakiegoś barela? Jak będziesz miał jakiegoś barela, to spróbuj zrobić ten.
Nie. Dobra, dobra, dobra. Wiem, o co chodzi. Zrobię. Zrobię, jak tylko będzie możliwość. I już biegnę do ciebie. Z łukami kompozytowymi, chłopie, jak my możemy ostrzał robić. Szaleństwo. Dawaj, działaj do mnie i tam.
Dobra, czekaj, i robię sobie strzały teraz do łuku.
Zrobiłbym granaty dymne, ale mam miejsce. Jednego Musclemana ci mogę oddać.
Co jest Muscleman?
Zwiększa siłę.
O, nice.
15% większy damage przez 2 minuty.
Ty, to zajebiste.
No.
Para, pa, pa, pararara.
Szczególnie z tym rzucaniem, przecież to będzie kurwa kosmos, nie?
Hardcore. Dobra, jestem. Zbieraj tego.
Masz ten?
Maczeta tu leży.
Pierdzielisz!
No chłopie, w trupie leżała maczeta.
<gasps> Tu zajebiście, bo tak czasami się... Jest ten! Jest ten! Masz 12 funku?
Mam, masz Musclemana. Weź go. Hop. Dobra, to bieraj patyka i jazda.
Gdzie ty masz tego Musclemana?
Wrzuciłem ci tam. Tu leży. Tu. Gdzie jestem?
Crafted Spear. Gdzie? A, tu, okej, widzę.
Tu. Dobra.
Nice, nice, nice.
Chłopie, już jesteśmy dopakowańszy. Teraz tylko bronię zrobić. Znaczy bronię, pancerz.
Patrz, tu jest ten crate.
Okej. Już sobie działam tutaj. W sumie to mam już. Dobra.
Jest jakiś typek gdziekolwiek? Ty się nie wybijają, o dziwo.
Nie.
Pa, jak cicho.
A, <laughs> właśnie zginął.
Okej, no i wygadałem.
Gdzie masz tego crate'a?
Tutaj, tutaj.
W tym budynku?
Tutaj, przed tobą. Właśnie go zdeptałeś.
A tu! Dobrze. Uważaj.
Uważam.
Tam.
Co tam leży?
Poślo! Co tam masz? Co to jest?
Tactical machete.
O, to jest chyba lepsze od zwykłej, nie?
Chyba ta.
Bierzesz?
Chcesz to bie, ale to masz... Chcesz, to możemy się zamienić.
Czekaj, 7,21, a to 8,24. Lepsza. Zmieniłem. Chcesz moją maczetę?
Dobra, to ja też zamienię. No, dobra, tak zróbmy. To tam sprzedaj ten. Masz miejsce, żeby podnieść?
No nie. A nie, mam. Poczekaj.
To bierz i sprzedaj go od razu.
Gdzie on leży?
No to otworzyłeś. Obok tego. Obok skrzynki.
A, tu jest patyk.
Podniosłeś? Tu leżał.
Nie widzę tego.
Ej, zniknął!
No wiem, że tu leżał. No jakby wpadł, nie? Przed chwilą go widziałem.
Ty, no bez jaj.
Nie, leży. Dobra, mam.
Masz? No to nice.
No.
Idź go od razu skrapuj.
Dobra.
Jest gitarka.
Oczywiście. 20 fanku, chłopie.
No i nice. Teraz możemy ich rypać, jak dzieci.
No.
Stary, dopiero 3 ludzi padło.
Dawaj zrobimy sobie granaty. Weź patyka i jedziemy.
Ja to nie mam miejsca na granaty, bo ja mam tego alarmgana.
A, nie masz. To ja zrobię. To chodź po ten. Po granacik i możemy się czaić już na nich.
Git. Ja tego alarmgana wziąłem specjalnie, wiesz? Żeby nie zgubić.
No, to jest dobra opcja.
No i mówię, mam tego Musclemana, mam łuk, spira do rzucania, ale i alarmgana.
Gdzie ta beczka? No gdzieś tu była, nie?
Tam, za tobą, cofnij się.
Gdzie?
Tutaj masz, tu, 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 tu.
A tu jest, dobra. Okej.
Coś tu słyszę, jakiegoś typa.
To mnie chyba słyszysz, nie?
Nie, nie, nie.
Rozglądaj, że mi nie wysadził. Uhu.
Dobra, jest cicho, ale coś słyszałem.
Rzucił i zabił. No. Jakiś typo tu sobie biega gdzieś.
Z rzucaniem to pewnie ma ten pojebany build, taki ten co ja wziąłem, tylko pewnie gra nim 5 razy lepiej niż ja.
No. <laughs> Może tak być. Dobra, to idziemy lasem, nie?
No albo ma zwid, albo serio kogoś słyszę cały czas.
To gdzieś się...
Za nami jest gościu, no mówię, o.
No jest, dawaj go. Ciśniemy. No już spierdziela.
Jeszcze jeden.
Tak. Spiram do niego rzucasz?
No, bo chcę tego builda przetestować.
Uważaj, gaz, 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 gaz. Ale barany. Biegnij w miarę w ich stronę. Gaz!
Wiem!
No! Ty w gazie jesteś.
Kurwa, wiem, wiem, wiem! Chciałem podnieść Spira!
O chłopie.
5 HP straciłem.
No, nieźle. Doganiamy ich czy już nie?
Co za Przemek, gdzie oni są?
Tam. Wiesz, no, wystraszyli się, nie?
No nie dziwię się.
<laughs> Tam ich widzę.
Też bym się wystraszył, tak.
Możemy ich śledzić, jak chcesz.
Mam tego trackera, jakbym mu w dupale trafił. Ciężko się...
No, to możesz spróbować.
Ale powiem ci, że ciężko się gra tym buildem. Ja nie umiem rzucać tymi dzidami.
Hmm? No to nie jest prosta sztuka.
Trzeba naprawdę być ogarniętym. Ciekawe, czy alarm gunem można beczkę wysadzić.
O, widzę jednego. Mogłeś go zdzielić.
Gdzie?
Spróbuj ich trafić. Oni są na górce teraz.
Za bardzo skaczą skurczybyki, wiesz? Nie chcę marnować tego alarm guna też.
No. W sumie. Jak nie spróbujesz.
To się nie dowiesz.
No. Ale ten.
Oni będą tu na... I ty kojarzysz to miejsce?
No.
Pamiętasz, że co ostatnio takiej fikimki tu odwaliliśmy?
Yeah.
Zróbmy tak teraz.
Siedzą w środku. No, jest jakaś walka tam.
Gdzie?
W środku. W budynku.
Nie słyszę nic. Dobra, patrzę, patrzę, a bo ty jesteś z drugiej strony.
Jak nie słyszysz? No, siedzą tam. Cały czas coś słychać. Przeszukują pewnie rzeczy. No, pootwierane są. To wskakujemy, czy?
Jakby jakieś fiki mi, jakby kurwa.
No.
Dobra, idziemy? Jolo?
Nie wiem.
Jolo, Jolanta? Dawaj do środka, lecimy tędy, chodź, chodź, chodź. Idziesz ze mną?
Dobra, wbijam. Jestem.
Gdzie są typy? Co ty gadasz?
Teraz już ich nie ma.
Nikt nic nie szuka. Nikt nic nie przeszukał.
Nie no, słychać było wcześniej. Jak to nie? Na dole są szafki pootwierane, patrz. Na tym piętrze.
Ale to niektóre są tak otwarte po prostu.
I trzy obok siebie?
Nie, coś biega. Coś biega, jest tu, jest typ.
Nie, jest typek w środku. Jest tu. Widzisz go?
Tak?
I z kibla kolejny wybiegnie.
Skurwensyn! Dawaj, dawaj, dawaj ich. Patrzaj plagę.
Ło, bo mnie biją, kurde.
Ale nas orają.
Ło. Plecy. Plecy. Zabił mnie.
O fuck, ale nas wydymali.
Chłopie. Ale nas pod...
Patrz, jak mnie porojobili.
Do...
Ale lipa.
Jak oni to zrobili?
Ale jak szybko zaczęli biegać skurczybyki. No i nas wydymali, strasznie.
No. Bardzo.
No jesteśmy słabi jednak jeszcze.
No, jesteśmy słabi. Prawda.
Spoko, nauczymy się. I to nie jest build dla mnie. <laughs>
Uuu.
Ale takie wpierdziel. Takie fajne itemy mieliśmy.
Kurde, no nic, trudno, zjebaliśmy.
O.
Jeszcze raz.
No. Jeszcze raz. Oczywiście, że tak.
No i dobra, no to drugie podejście mamy. Zobaczymy, jak będzie teraz podejście.
Drugie podejście. Po pierwszej bardzo bolesnej porażce.
Zostaliśmy wyjebuceni bardzo mocno w dupala.
Chłopie, otworzyła mi się skrzynka, dwa kamienie i patyk, nie? <laughs> Od razu, obok siebie.
Naprzeciwko? Ja nic właśnie.
I to wiesz, tak w promieniu, nie wiem, 20 centymetrów, nie? <laughs> Jedno obok drugiego.
Dobra, ja mam budynek, to od razu się do budynku chyba wpieprzę.
No już mam dzidę. <laughs> Dobra, ło, 700 metrów do ciebie.
To niedobrze, to za dużo.
Hardkorowo. Bardzo niedobrze.
Dobra, się wbijam, bo mam tam gigantyczny...
Kawał drogi. Patrz, będziemy biegli prosto.
Kurwa, już typo jest. Aj!
Tak?
No. Jeszcze jeden.
To biegnij na mnie, niech oni się biją.
Nie będę się z nim przecież kamykował, nie?
Oni cię widzą?
Jeden mnie widział. Jest jeszcze...
Może jeszcze sobie dadzą spokój.
Jeszcze jeden jest chyba w środku, w budynku.
Dobra, ja biegnę do ciebie.
Albo nie, zrezygnował? Nie, jest naprzeciwko mnie.
No. Nie jest dobrze.
Goni mnie.
Spoko, zawsze.
Chodź do mnie, chodź do mnie.
No ja biegnę do ciebie, tylko mam 400 metrów.
Jebnie mnie. Jest szybki jak cholera, nie?
Co ty gadasz? Broń się. Blokuj dużo. Blokuj, przepychaj. Dasz radę, masz kupę życia jeszcze.
No tak, tak, tak. Na razie się z nim nie biję. Staram się jakoś obronić, nie? Chodź w moją stronę.
No, no.
Chodź, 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 chodź.
Ja jestem 200 metrów, tylko mi stamina spadła.
Kurwa, on na nóż gra. Zjebaniec taki szybki.
Spoko.
Pomóż, kamyk mi rozjebał. Kurwa.
To!
Wyjebałem mu z kamyka.
Spoko.
<laughs> Chodź, chodź, chodź.
Blokuj się, blokuj. 150 metrów. Stamina mi się skończyła, chłopie. Nie dam rady.
Chodź, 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 chodź.
Ja idę cały czas.
Czekaj.
Ja już jestem dosłownie za kamykiem.
No jak mnie napierdala tym nożem. Chodź, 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 plagę.
No, biegnę, biegnę. No nie odsłaniaj pleców, bo jak ci w kosę wywali tam plery, to będzie dopiero.
Dobra. Lecę, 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 lecę.
Dobra, jestem.
Bronię się jak dziki.
Dobra, niech on się zbejtuje na ciebie.
Kurwa, frajerze.
Teraz spokojnie. Idź do tyłu cały czas.
Odpycham go. No, no, no.
Spoko, spoko. O, usłyszał. Ło!
Kurwa, skamieniuję cię, <laughs> szmato. No, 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 no.
Jeszcze jeden biegnie. Orient.
Kurwa, hała. Kamykiem też.
Ło, ale wyrwał kosę, chłopie. Plery.
Co tu się dzieje?
No, dawaj.
Dobra, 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 dobra.
<laughs> Nie, typek mi bije już teraz. Wow! Zdzielił. Uważaj.
Kurwa, tuba, ucieka, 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 diabeł. Uważaj, tył, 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 plagę, plagę.
Wow! Chłopie, ale wyrwałem.
Aj, kurwa, oni są szybcy, jebańce. Padłem.
Wow!
No co za chamstwo w państwie.
Ale nas wydymali.
No i dostałem.
Jesteśmy za słabi jeszcze, ale będziemy ćwiczyć.
Nie, to jeszcze nie jest to. <laughs> Ale jest hardkorowa ta giera, nie?
Dobra. To będzie na dzisiaj chyba tyle.
Wow, no, tak.
Crazy shit. Trzymajcie się, do zobaczenia.
Cześć, cześć.
Wydymani jak zwykle.
O kurde, no.